Cześć, Tomek Strych dla fansportu.pl, jest ze mną Robert Ruchała, witam Ciebie serdecznie.
Siemanko, witam wszystkich.
No i powiedz, jak Ci się w ogóle podoba ta cała atmosfera, jak to wygląda względem na przykład Twojej organizacji, w której Ci przyszło walczyć?
<laughs> No, powiem tak, no nie spodziewałem się tutaj takich rzeczy. Ogólnie emocje, dużo takich, wiesz, no na gali sportowej to wygląda całkowicie inaczej, no nie? To jeśli chodzi o ważenie, czy tam jeszcze co tam było, czekaj, aha, face to face, w ogóle takie rzeczy, no to jest nowe, nie? Pierwszy raz to widzę na żywo. A tak to, no to co, no całkowicie inaczej niż KSW, nie? Co innego.
No tak, no jakby pod względem oprawy zawsze KSW brylowało i twierdziło się, że to jest jedna z najładniej oprawianych organizacji na świecie, no ale jednak pod względem fejmu, no to to wygląda jak inna liga, nie?
No to jest ogólnie, wiesz, no co innego, nie? Tutaj jest rozrywka, a tam KSW no to jest sport po prostu, nie? I no ja się cieszę, że jestem częścią organizacji KSW, zawsze tam chciałem być, marzyłem o tym i no i jestem.
A co myślisz generalnie o tym, że coraz więcej zawodników jest podkupowanych bądź wypożyczanych generalnie, to jest chyba lepsze określenie, przez Fame na rzecz Fame'u z KSW?
Co myślę? No dostają takie propozycje, no i przyjmują, nie? No co ja mogę na to powiedzieć? No ja walczę w KSW i no i się trzymam tej organizacji, no nie? To było moje marzenie, tak jak mówiłem, a co wykupowanie zawodników, no dostają propozycje, no i walczą, po prostu.
A czy ty byłbyś kiedyś chętny do wykonania takich ruchów?
Nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia, nie wiem, jak odpowiedzieć na to pytanie.
To jest jeszcze za wcześnie, żeby powiedzmy rozmawiać o takiej miękkiej poduszce jak na przykład Fame, tak?
No, tak jak mówię, no ja się skupiam naprawdę, wiesz, na sporcie, no ja jestem z krwi i kości sportowcem, trenuję 2 razy dziennie, daję z siebie wszystko, moją motywacją jest pas, potem, wiesz, no najwyższe cele, no nie, więc ja się nie zastanawiam nad fejmem, tylko nad pasem mistrzowskim.
No właśnie, wracając do tej sportowej części, czyli generalnie KSW, jak się czujesz opromieniony zwycięstwem po ostatnim zwycięstwie nad Patrykiem Kaczmarskim?
No, z Kaczmarczykiem, super, super, naprawdę, wiesz, dało mi to bardzo dużo motywacji, bo no, naprawdę zapierdzielałem do tej walki, no nie, jeździłem do Mateusza Gamrota, do Czerwonego Smoka, do chłopaków, no dawałem z siebie wszystko, no nie, 2-3 treningi dziennie, no i to dało efekty, tak?
Kaczmarczykiem, przepraszam.
Byłem w klatce zajebiście, bo pierwszy raz miałem taką możliwość, żeby zobaczyć tylu kibiców na żywo, no nie?
Mhm.
Bo zazwyczaj to się walczyło albo w studiu, albo przy tysięcznej publiczności, więc 10 tysięcy, a 1000 całkowicie co innego. No i super, naprawdę, mega doping, wszystkich słyszałem, dziękuję wam w ogóle, że byliście i dopingowaliście, no i co, no i cieszę się, naprawdę się cieszę i walczę dalej.
No, można powiedzieć, że od czasu waszego starcia na Almie to chyba sporo się zmieniło, nie?
Tak, wiadomo, znaczy my się biliśmy semi-pro na gali, ale jakby biliśmy się na zawodowej gali, ale na amatorskich zasadach.
Mhm.
Amatorskich zasadach. I no i co to się zmieniło? Wiadomo, no 3 lata to się zawodnik może całkowicie inaczej wszystko się układa, no nie?
No i co, no trenowałem i się zmieniłem, nie? <laughs> Wyszedłem do tego rewanżu całkowicie innym zawodnikiem.
Opłaciło się.
No.
Co powiesz o swoich następnych starciach? Czy masz już zaplanowanego rywala do następnej walki?
Nie, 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 niestety jeszcze nie mam. Nie rozmawiałem z KSW po tej walce. Na razie, wiesz, leczę kontuzję i cieszę się zwycięstwem. No nie, naprawdę do końca roku na pewno nie walczę.
A kiedy byś tak mniej więcej planował powrót do klatki?
Chciałbym w marcu. Chciałbym w marcu, bo to jest taki odpowiedni termin, żeby do końca roku sobie zrobić taką przerwę, a potem wlecieć na obroty i w marcu stoczyć pojedynek.
Mhm. Niedługo już jest dosyć emocjonujący pojedynek, czyli generalnie Stary Wyga kontra perspektywiczny kot, czyli Mamed Chalidow kontra Roberto Soldić. Co powiesz o tym zestawieniu?
No bardzo mnie to ciekawi, naprawdę nie umiem wytypować tutaj zwycięzcy, bo i Mamed Chalidow naprawdę zaskakuje nas pomimo tego, że naprawdę no już jest starszy, no nie, a robi takie jaja w tej klatce, a Soldić głodny zwycięstwa, młoda krew, no w ogóle będę na tej gali i no nie mogę się doczekać, jak będę to oglądał i będą naprawdę mega emocje i jaram się, że zrobili to starcie.
Jasne. No i my też liczymy tutaj na poważne starcie. Wracając jeszcze tylko tego, co się dzieje tutaj za plecami. Przyjechałeś tutaj z Arkiem Tańculą. Powiedz, w jakim charakterze? Czy jako jego prywatny ochroniarz w razie ataków rodziny Murańskich?
Nie, jestem w narożniku Arka. Wychodzę jutro z nim do klatki, znaczy nie do środka, no nie, tylko tam gdzieś obok. No i będę się starał mu podpowiadać, no będę się darł, po prostu będę zdzierał gardło, żeby Arek dał z siebie wszystko na tej walce i wygrał i doniósł tego, że jest lepszy.
Czy macie jakikolwiek gameplan? Czy ten gameplan się generalnie różni po tym, jak zostało ogłoszone, że walka odbędzie się w rzymskiej klatce?
Ja tu nie będę nic zdradzał, gameplan jest na pana Murańskiego no i zobaczycie jutro w klatce, no po prostu. Nie będę tu nic mówił, nie będę nic zdradzał.
Jasne, czekamy. Mam nadzieję, że pojedynek dostarczy nam takich samych emocji jak twój. Chociaż nie wiem, to będzie wysoko postawiona poprzeczka. W każdym razie dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję za rozmowę, za wywiadzik i co, no oglądajcie jutro, będą mega jaja. Dobry pojedynek będzie, Arek jest dobrze przygotowany i co, oglądajcie, kibicujcie, wspierajcie i do następnego.
Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie.